Dzień dobry Państwu, Maciej Dobrzański, kłaniam się. Dziś będzie co nieco o polityce ogólnopolskiej, bo w końcu Prudnik leży w Polsce, więc warto wiedzieć, co się dzieje dookoła nas. Powracam do expose, które premier Donald Tusk wygłosił jedenastego czerwca. Złożył tam szereg obietnic i zapowiedzi dotyczących działań rządu. Przypomnijmy sobie niektóre z nich. Po pierwsze, zmniejszenie liczby migrantów. Tusk zadeklarował, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Polska przyjmie o pięćdziesiąt procent mniej migrantów niż rok temu. Zapowiedział również ścisłą kontrolę prób zawracania migrantów do Polski oraz ograniczenie możliwości składania wniosków o azyl przez osoby, które nielegalnie przekroczą granice. Rekonstrukcja rządu. Premier zapowiedział, że jeszcze w lipcu tego roku dojdzie do takiej rekonstrukcji, co ma na celu odświeżenie składu gabinetu i wzmocnienie jego działań. Poprawa komunikacji rządu. Tusk no, przyznał się do słabej komunikacji z opinią publiczną obecnego rządu. Obiecał poprawę w tym zakresie, aby lepiej informować obywateli o działaniach rządu. Wcześniej przypomnijmy, że wziął na siebie niejako rolę tego rzecznika, o czym mówił na przykład w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim w Polsacie. Kontynuacja dotychczasowych osiągnięć. Premier podkreślił sukcesy rządu, takie jak finansowanie in vitro czy podwyżki dla nauczycieli, sugerując kontynuację polityki wspierającej te obszary. No i odpowiedzialność za kraj to też taki element, który w tym wystąpieniu premiera był mocno zaznaczony. Tusk zaznaczył, że rząd czuje się odpowiedzialny za los kraju, odnosząc się do wysokiego poparcia społecznego w wyborach jedenaście milionów w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i ponad dziesięć milionów w ostatnich wyborach, co ma być podstawą do dalszych działań. Warto zauważyć, że w expose Tuska nie znalazło się wiele nowych, szczegółowych obietnic. Wystąpienie miało charakter bardziej podsumowujący dotychczasowe działania i taki motywacyjny dla ministrów niż przedstawiający konkretny plan nowych inicjatyw. Niektóre źródła wskazują, że premier unikał szczegółowych zapowiedzi dotyczących kluczowych wyzwań, takich jak polityczne czy gospodarcze minowe pole. Publicyści też wskazują, że w kontekście tego wcześniejszego expose z dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Tusk wspominał o zmianach podatkowych, takich jak kasowy P I T czy potencjalne wakacje od Z U S. Wówczas tak wspominał, jednak te obietnice nie były obecnie powtórzone. Tak to wygląda, proszę Państwa, i myślę, że będziemy na naszym kanale częściej do polityki bieżącej ogólnopolskiej się odnosili, a ja bardzo Was oczywiście proszę o subskrybowanie naszego kanału. Dla Was to dosłownie parę sekund, a dla nas możliwość dalszego rozwijania się.